Cześć, dzisiaj jesteśmy w Nysie i oglądamy tutejsze ciekawostki. Ogólnie mam wrażenie, że Nysa jest trochę miastem trochę przyćmionym, jeśli chodzi o zabytki fortyfikacyjne. Bo najbardziej takimi znanymi twierdzami w tej okolicy to jest Kłodzko oczywiście, no i twierdza Srebrna Góra. A to, że Nysa była miastem ufortyfikowanym, to mało kto wie tak naprawdę. Ale spróbujemy coś z tym zrobić. Pokażę wam tutejsze forty i inne ciekawostki. Takie na przykład park. Jest tu bardzo ładny park. Duży. A tu gdzieś za drzewami widzimy, może nie wiem, czy to widać. Tu za drzewami widzimy fort wodny, który odwiedzimy sobie na początek.
No i tak wygląda ten cały fort wodny. Tam jest brama, niestety była zamknięta, więc nie dało się wejść na teren. Jest za to tablica, na której można sobie poczytać co nieco. Fort jest otoczony fosą, w której jest woda, więc zapewne stąd pochodzi jego nazwa. No i tak to wygląda ogólnie z tej perspektywy.
No więc to jest ta reduta kardynalska. Jest całkiem spora, popatrzcie. Tam to jest chyba główne wejście. W tamtą stronę. Zobaczymy, co tam jest napisane.
Jest oczywiście zamknięta. Regulamin Reduty Kardynalskiej. <laughs> Nie stosować się do regulaminu nie wolno i bez zgody komendanta nic więcej nie wolno. Aha, to jest tak trochę z jajem napisane. Czy coś tu widać? Nie bardzo. No, tak to wygląda w środku. To chyba jakiś ślad po powodzi w 1829 roku. Wasser, he, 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 czyli wysokość wody. No to ładnie było, ładnie. O, a tu? To nie wiem, czy to jest 12 fus, czy 12 stóp, M, nie wiem. Może wysokość nad poziomem morza albo coś takiego, ale chyba nie, nie wiem. No, tu są mury niezdobyte. Tu też. No i tu mamy coś, co się nazywa Redutą Króliczą. Podszedłem jakoś z takiego miejsca, że nie wiem, jak tam wejść na dół. Ale tu mamy taką rodzaj fosy suchej. Tutaj jakiś tu mur zewnętrzny, tu mur wewnętrzny. Tam jakieś otwory strzelnicze czy coś. Wygląda na to, że tam można dojść, tylko jeszcze nie wiem jak. Zaraz spróbuję się zorientować. Ogólnie reduta jest zlokalizowana na takiej dosyć wysokiej górze, że wygląda na rzeczywiście trudną do zdobycia. Zobaczymy, czy będzie można tam wejść gdzieś. Jest tutaj jakaś brama i generalnie w 2019 był to jakiś zlot, ale w tym momencie wszystko jest pozamykane. Także mogę wam tylko tyle pokazać, co sam widzę.
I to chyba będzie wszystko, jeśli chodzi o Króliczą Redutę. No tu mamy wreszcie coś ciekawego. To się nazywa Fort Prusy. Myślicie, że ktoś, kto to budował, miał jakiś kompleks? Bo na to wygląda. Tam jest tablica z ostrzeżeniem. Nie wiem jeszcze, o czym ona ostrzega. Zaraz sobie przeczytamy. Fort Prusy jest powojskowym terenem fortecznym. Bla, bla, bla. Grozi kalectwem lub śmiercią. Idziemy. No wieża jest naprawdę imponująca. Jest taki jakby dziedziniec. O, tu można wejść też. Jest regulamin ścianki wspinaczkowej. O, tu jest ścianka wspinaczkowa. Super. O. Wejdziemy tutaj po schodach normalnie jak człowiek. Aha, i to tyle. Tu są schody, ale chyba tam się nie wejdzie. To jest ulica Obrońców Tobruku. Dobra, zobaczymy co dalej. O, i tu możemy sobie przeczytać co nieco na temat twierdzy Nysa. Miasto posiadało umocnienia drewniane już od początków swoich. W połowie XIV wieku potężne mury średniowieczne. W XVII system 10 bastionów, fosa wodna, ukryta droga. Aha. Rozbudowano fort, obwałowania wysokie. Fort Prusy zyskał postać czworobocznej lunety otoczonej wałami ziemnymi. W 1903 miasto straciło status twierdzy, ale zachowało się blisko 60% infrastruktury fortecznej. O, tu mamy zdjęcie tego fortu Prusy z lotu ptaka. Tu jest ta wieża i teraz pójdziemy sobie tam do środka, może zobaczyć. Tu jakiś mopek, w sensie nietoperz i grąd środkowoeuropejski. No spoko. Zobaczymy, co tu jest ciekawego.
Aha, rozumiem, że to jest koniec i tam już się dalej nie przejdzie. Tak to wygląda tutaj. Tam jest wieża. Zobaczymy, może w drugą stronę się... Zaraz jeszcze zajrzymy tu za bramę. Oczywiście. Coś tego. No i tak to wygląda. Tam jeszcze dalej idzie ścieżka, ale prawdę mówiąc nie chcę się tam chodzić. Podejrzewam, że też ta ścieżka się w pewnym momencie kończy i dalej już nic nie ma. Aczkolwiek dzieło fortyfikacyjne jest dosyć spore. Jest kilka linii obwałowań, czy też obwarowań. O, tu jakaś dziura. A ogólnie to jakieś takie ciemne chmury się zbierają i mam nadzieję, że nie będzie padał deszcz zaraz z nich. Tu jeszcze miało być, coś miało być, taki forcik nazwany Fort Bombardier. Widać, że coś tam jest, ale niewiele z niego chyba zostało, bo wszystko jest porośnięte florą, jak to często bywa. Także chyba nie będziemy tam włazić, zwłaszcza że jest brama. Znaczy, no, można by tam wejść, ale nie ma sensu.
Tutaj natomiast mamy wejście do tak zwanych obwałowań wysokich, czyli takiego odcinka fortyfikacji długiego na ponad 1000 metrów, otaczających miasto od północy, tam północny zachód. O, tu wszystko jest pokazane na tablicy, jak to wygląda na mapie. No jest dosyć spory ten odcinek, więc sobie teraz zrobimy nim mały spacerek.
No i to chyba będzie koniec trasy pomiędzy obwałowaniami. To jest jeszcze jakiś taki rodzaj bastionu czy czegoś tam. No i zobaczymy. Jeszcze powinny być jakieś forty po drugiej stronie miasta. Może się uda do nich też dotrzeć.
Tu mamy bastion Świętej Jadwigi, praktycznie w środku miasta. Jak widać, jest ładnie zagospodarowane. Są tam jakieś kawiarnie, restauracyjki, coś takiego.
No i tu jeszcze widok na wieżę ziębicką. Tutaj to nie wiem, co to jest. Wygląda na jakiś element fortyfikacji oczywiście, ale nie był zaznaczony na żadnej mapie, nigdzie opisany, więc no nie wiem.
No więc to jest fort numer 1. Jak widać, wstęp jest tu zakazany. Widać tylko mury. Kawałek muru widać. I z tej strony też kawałek. I to wszystko. Nawet nie da się zajrzeć, bo wszystko jest zakrzaczone. Lepiej się odezwij lub skryj się. To jest tak napisane. No dobra, to teraz idziemy na fort pierwszy. Nie, przepraszam, na drugi. Albo na pierwszy, nie wiem, ten jest pierwszy. No to na drugi. No i tu mamy fort numer 2, który wygląda na znacznie lepiej zachowany i zagospodarowany niż numer 1 i numer 3. Numeru 3 tak naprawdę nawet nie będę pokazywał, bo nic tam nie ma. Jest strasznie zaśmiecony i chyba było też tam gniazdo żuli, więc wolałem nie włazić. Natomiast numer 2, jak widać, jest całkiem w dobrym stanie. Tu mamy suchą fosę, przeciwskarpę. Z drugiej strony jest taki bastionik i też fosa. Fort drugi regulicki. Początkowo prowizoryczny, przebudowany, ochrona linii kolejowej. No właśnie, otoczone przez 4 kaponiery i suchą fosę pod wałami kazamaty. Wrzucić 8 zł do skarbonki, zaraz to zrobię. Jakiś magazyn. To jest chyba główny teren. No i tak to wygląda. Zobaczymy, wejdziemy sobie na górę.
No i to chyba będzie wszystko, jeśli chodzi o fortyfikacje. Pokażę Wam jeszcze kilka, nie wiem, ciekawostek w Nysie, budynków czy jakichś takich tam kościółków. Zobaczymy, co się trafi. No i tyle. To nara.
Chodź, chodź tam.